Dzień dobry, witam szanowni państwo na konferencji prasowej Konfederacji. Prezentujemy dzisiaj trójkę w Warszawie. Dzisiaj Konfederacja jako trzecia siła polityczna przedstawia swoich liderów listy warszawskiej. Jest ze mną prezes Nowej Nadziei, współprzewodniczący Konfederacji Sławomir Mentzen, jest ze mną Jakub Banaś oraz Aleksander Kowaliński. Zastrzegam, że pytania na konferencji prasowej będą dotyczyć jedynie tematu dzisiejszej konferencji i proszę o dyscyplinę. Przekazuję głos prezesowi Sławomirowi Mentzenowi.
Dzień dobry Państwu. Bardzo cieszę się, że tak licznie Państwo przyszli na naszą konferencję prasową. Przedstawiamy pierwsze trzy osoby na liście warszawskiej Konfederacji. Na miejscu pierwszym będę ja, czyli Sławomir Mentzen, natomiast nie będę więcej mówił o sobie. Państwo już wszystko możecie przeczytać w Gazecie Wyborczej czy obejrzeć w TVN-ie, więc nie trzeba absolutnie nic więcej dodawać. Skupię się na naszym kandydacie z miejsca numer 2, to znaczy na Jakubie Banasiu, prawniku, przedsiębiorcy, menedżerze, asystencie społecznym prezesa NIK Mariana Banasia, a także ofierze politycznego wykorzystywania prokuratury oraz służb w walce politycznej i w próbie ubezwłasnowolnienia Najwyższej Izby Kontroli. Musicie Państwo wiedzieć, że Jakub Banaś tym różni się od Mariana Banasia, że jeszcze bardziej nie lubi PiSu, jeszcze bardziej chce rozliczyć PiS i jeszcze bardziej chce pisowców rozliczyć, a niestety jest za co rozliczać. Dlatego chciałbym, żeby na tej konferencji wybrzmiał bardzo ważny i wyraźny komunikat, który już wielokrotnie powtarzałem, ale niestety potem prasa, dziennikarze, telewizja nie potrafiły tego prostego komunikatu zrozumieć. My nie idziemy do tych wyborów po to, żeby się z PiS-em układać. My nie chcemy żadnych targów z PiS-em, my chcemy PiS rozliczyć. Chcemy, żeby te najgorsze w historii trzeciej RP rządy się jak najszybciej zakończyły. Chcemy, żeby nie było więcej telewizji publicznej, która się zachowuje jak gazetka partyjna i od dłuższego czasu udaje, że my w ogóle nie istniejemy. Mamy 0 godzin czasu antenowego w TVP, kiedy PiS ma około 100 godzin w tym samym okresie czasu. Nie chcemy, żeby spółki Skarbu Państwa były traktowane jak prywatny folwark partii rządzącej. Spółki Skarbu Państwa w tym momencie przez 4 lata przekazały prawie 700 milionów złotych do swoich fundacji i te pieniądze dalej nie są kontrolowane. Nikt nie może się doprosić o rozliczenia tych fundacji. Tak dalej być nie może. I po to właśnie mamy też na listach Jakuba Banasia, żeby rozszerzyć uprawnienia NIK-u, żeby przypilnować niezależności NIK-u, żeby rozszerzyć uprawnienia NIK-u, żeby nadać NIK-owi uprawnienia prokuratorskie, żeby ścigać każdego pisowca, który kradnie publiczne pieniądze. No bo sami Państwo się zastanówcie, jeżeli 700 milionów złotych jest przekazywane ze spółek Skarbu Państwa do fundacji spółek Skarbu Państwa, to ile z tych 700 milionów złotych można ukraść, zwłaszcza jeżeli nikt tego nie kontroluje? Albo co się dzieje z prawie miliardem złotych, które spółki Skarbu Państwa w tym samym okresie przekazały na reklamę oraz na marketing? Czemu Te wybrane tylko telewizje, gazety dostają te pieniądze i czy przypadkiem potem nie są zobowiązane do specyficznego relacjonowania rzeczywistości. Dowiemy się, na co poszła każda złotówka i my to po prostu rozliczymy. Nie jesteśmy zainteresowani żadną koalicją z PiS-em. Nie będą nas przekupywać, nie będą nas zastraszać, nie idziemy w ogóle w tym kierunku. Idziemy do wyborów po to, żeby zakończyć rządy PiS-u, a nie żeby je przedłużać. Mam nadzieję, że tym razem komunikat wypadł bardzo jasno i zrozumiało i że nie da się go w żaden sposób przekręcić.
Bardzo proszę o zabranie głosu Jakuba Banasia.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję za przybycie. Chciałbym na początku wyrazić moje uczucia dwa. Pierwsze, głębokiej wdzięczności, Sławek, dla Ciebie i dla wszystkich, którzy pracowali i pracują, żebym tutaj dzisiaj mógł stanąć. I uczucie nadziei, bo dzisiaj zaczynamy kolejny rozdział, kolejną przygodę w walce o dobre, silne, sprawne, efektywne państwo. Trzy rzeczy, trzy cele mi przyświecają w tym, żeby wejść do polityki, żeby kandydować. Pierwsze to ustawa Wilczka 2.0, której celem będzie odchudzenie państwa, po to, żeby państwo było silne, sprawne i efektywne. Żeby to było państwo minimum, które działa dobrze i sprawnie oraz buduje i chroni to, co jest naprawdę istotne, jest dobrem wspólnym, wysokocennym, czyli wolny rynek. To jest mój pierwszy postulat. Drugi to, jak Sławek wspomniał, rozliczenie PiS-u. Dlatego, że to jest formacja, która kradnie, kłamie i korumpuje, i to na skalę przemysłową. Trzecia rzecz, trzeci bardzo istotny postulat związany z tym drugim, dotyczy właśnie Najwyższej Izby Kontroli, dlatego tutaj dzisiejsza konferencja prasowa. Mianowicie ta instytucja pokazywała przez ostatnie 3 lata wszystkie te patologie, natomiast potrzebuje konkretnego narzędzia, żeby rzeczywiście miała istotny wpływ na ten system. Tym narzędziem są uprawnienia prokuratorskie na takiej samej zasadzie, czy po podobnej zasadzie jak ma IPN, czyli pion prokuratorski w Najwyższej Izbie Kontroli. Wtedy niezależne sądy będą mogły same decydować o materiale zgromadzonym przez Najwyższą Izbę Kontroli, a nie upolityczniona prokuratura, która jest zbrojnym ramieniem partii rządzącej. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o zabranie głosu Aleksander Kowaliński.
Dzień dobry, szanowni państwo. Nazywam się Aleksander Kowaliński, jestem liderem środowiska narodowego w Warszawie, koordynatorem największego w Polsce klubu Konfederacji i pierwszym warszawiakiem na liście Konfederacji w okręgu 19.
Urodziłem się tutaj i gdy patrzę na to, co rząd PiS robi z Polską, to nie mogę stać bezczynnie. Ale nie mogę też stać bezczynnie, patrząc na to, co Platforma robi z Warszawą. Nie mogę patrzeć, gdy pieniądze warszawiaków, ich własność jest naruszana, wydawana na takie absurdalne rzeczy, jak ćwierć miliona złotych na dziwaczne niebieskie jajo, jak 3,5 miliona złotych na szkolenia dla Antify, jak 100 milionów złotych na biura dla warszawskich urzędników w należącym do Niemców wieżowcu w centrum Warszawy, jak miliard złotych na wynagrodzenia dla urzędników. Czas z tym skończyć. Skąd w ogóle na to są pieniądze? Mianowicie ze chociażby 180 milionów złotych, które zostały wyłudzone od warszawiaków na poczet opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi, a także ze wzrostów o 30% z opłat parkingowych. Platforma ręka w rękę z PiS-em drenuje kieszenie Polaków, drenuje kieszenie warszawiaków i czas z tym wreszcie skończyć. Tak jak będziemy rozliczać rząd PiS, tak będziemy rozliczać fatalnych samorządowców, którzy rządzą w Warszawie i którzy prowadzą nasze miasto do ruiny. Tyle pieniędzy zabierają, a w zamian prowadzą antysamochodową krucjatę, która odbiera mieszkańcom Warszawy prawo do korzystania z ich własnego środka transportu, która blokuje całe miasto, które wprowadza strefy zakazu wjazdu samochodów, strefy ograniczające prędkość, słupkozę, zwężanie ulic, brak miejsc parkingowych, rozszerzanie stref płatnego parkowania. To wszystko jest jakiś absurd, z którym jako warszawiak, jako kandydat Konfederacji z Warszawy i mam nadzieję, że jako poseł będę walczył. Wierzę, że Warszawa może być jeszcze wolna, dumna i bogata i że może naprawdę zasługiwać na miano stolicy narodu, a nie stolicy absurdu pogrążonej w oparach lewicowej ideologii. Dziękuję bardzo.
Bardzo Państwu dziękuję. Czy mają Państwo pytania w temacie naszej dzisiejszej konferencji? Jeśli tak, to bardzo proszę.
Jan Bodakowski, TVMN. Czy Konfederacja po to, żeby utrzymać ten wzrost przychodów od wyborców Platformy Obywatelskiej, tego, że wyborcy Platformy przychodzą do Konfederacji, stanie się partią, która ograniczy się tylko do kwestii gospodarczych, czy będziecie dalej akcentować takie postulaty bardzo skrajnie prawicowe, konserwatywne?
W temacie dzisiejszej konferencji naszych trzech kandydatów proszę o pytania. Nie ma? W takim razie bardzo Państwu dziękuję za udział w konferencji prasowej.